Zespół Szkół nr 7 w środę 3 czerwca gościł małych piłkarzy. Wszystko za sprawą turnieju przedszkolaków w piłce nożnej. W zawodach, które zorganizowała szkoła znajdująca się na osiedlu Zwycięstwa, wzięły udział winogradzkie przedszkola.
Przedszkola numer 37 z Wichrowego Wzgórza, z przedszkola 181 z osiedla Zwycięstwa oraz szkolna zerówka ze szkoły podstawowej numer 12. Ten turniej jest także organizowany przez Radę Pomocniczą Nowe Winogrady Północ, która jest sponsorem nagród i pięknych pucharów. Dzieci bardzo cieszyły się na ten dzisiejszy turniej, ponieważ bardzo propagujemy tutaj w naszych placówkach ruch, także ten turniej to jest jako część naszych teraz odbywających się dni sportu.
Turniej wpisał się już na stałe w harmonogram życia szkoły. Środowe zawody są już trzecią edycją.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby po prostu tutaj zaproponować przedszkolakom tego typu spotkania. To było w roku, w którym odbywało się Euro. I od tego roku już ten turniej piłkarski wpisał się w nasz harmonogram tutaj zabaw sportowych i mamy nadzieję, że będzie kontynuowany także w przyszłych latach.
Bo tutaj z pewnością nie obędzie się bez sportowej rywalizacji, ale chyba tak naprawdę tutaj się przede wszystkim liczy świetna zabawa.
Tak, jak najbardziej. Sportowa rywalizacja też się liczy, ale dzieci świetnie się bawią, grają w piłkę nożną, szczególnie chłopcy, ale także i dziewczynki. Także na pewno będą się tutaj świetnie bawiły i wyjdą, każda grupa wyjdzie z pucharem oraz z nagrodami.
Takie turnieje mają pokazać przede wszystkim, że aktywność fizyczna powinna być stałym elementem życia już od najmłodszych lat.
Idea była taka, żeby właśnie szerzyć wśród dzieci już od najmłodszych lat kulturę sposobu bycia i oczywiście spędzania czasu w sposób taki rekreacyjno-sportowy. A poza tym jest to rywalizacja już od najmłodszych lat, ale w zdrowy sposób.
Tego typu zawody łączą ze sobą dwie bardzo ważne cechy: sportową rywalizację oraz świetną zabawę. Winogradzkie przedszkola po raz kolejny wzięły udział w tym wydarzeniu, bo doskonale zdają sobie sprawę z roli i istoty aktywnego spędzania wolnego czasu.
Nasi chłopcy bardzo intensywnie grają w piłkę na każdym wyjściu na podwórko, cały czas tylko z piłką. Bardzo to lubią, więc zagrzewamy ich do walki, bo sobie super radzą.
A na tym turnieju co się liczy najbardziej? Rywalizacja, zabawa?
Dobra zabawa, tylko i wyłącznie. Rywalizacja jest zupełnie na ostatnim miejscu, ale chłopcy wspaniale się bawią.
Są konkursy i chcemy wygrać.
A grasz w piłkę nożną na co dzień?
No tak, ćwiczę często i chcę być bramkarzem, ale Nie mogę.
A czy dzisiaj już grałaś?
Tak.
Jak tobie poszło w pierwszym meczu?
No trochę nieźle, ale pani powiedziała, że już mam zejść z boiska i chłopacy muszą teraz grać beze mnie.
Aha, czyli byłaś zbyt dobra chyba, żeby zostać na boisku.
Tak.
To nie jedyny powód zmiany. W boiskowych poczynaniach piłkarki pojawił się także pewien szczegół.
Pomagam przeciwnej drużynie, no bo oni sobie źle radzili i dlatego musiałem pomagać im.
Środowy turniej piłki nożnej w zespole szkół nr 7 po raz kolejny pokazał, że najważniejszym elementem sportu jest dobra zabawa.